Dzień dobry, drodzy widzowie. Z tej strony Adam, Anabolic Fishing. Mamy piątego maja. Wschód słońca. Tutaj mój nowy przewodnik łódkę pakuje. Dzień dobry, nowy przewodniku.
Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie.
Wojtuś was wita. I co, dzisiaj mamy plan złowić szczupaki jakieś. Zaczynamy sezon szczupakowy dopiero właśnie piątego maja. Pan przewodnik obiecał mi, że złowię dziesięć szczupaków dzisiaj. Więc trzymam pana przewodnika za słowo. Zobaczymy, jak to się potoczy, tak? Więc co, panie przewodnik, jak to będzie?
No jak to będzie? Zobaczymy, no dzień pokaże.
Tak?
Wiadomo, ryby to są ryby. Albo będą chciały, albo nie będą chciały. No znaleźć na pewno znajdziemy. Mamy do tego sprzęt, doświadczenie. Także myślę, że będzie dobrze, zobaczymy.
Więc co, złapiemy się później. I myślę, że może coś się uda nagrać, nie? Jest jakiś materiał w strocie mam zaległy, ale muszę go coś tam podrasować bardziej Nikonem, bo nagrałem w zwolnionym tempie. Plan prosty dzisiaj, trening kasta, no i piękne szczupaki. Ale zobaczymy, czy będzie jak zawsze. <laughs> Trzymajcie się, do później. A tak się nie chciało wstawać. No tak jest dziewięć dych. Chcesz go podbieraku? Czy go ręcznie wziąć?
Eee, a, dobra.
Daj, ręcznie go wezmę. Mhm. Spoko. Szczypce.
Yy, tutaj, Adaś, tutaj masz, tu, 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 tu.
Mhm.
I łaki z tego.
Dam zdjęcie ładnie. Kogo kusą? Ach, od razu piękna zabudowa. Mam pięknego konia od razu. Toni, wow, patrzcie.
A u nas, jak widzicie, o konie jak konie. Anaboliczne. Piękne ryby, co? No kur... Spierdolił ty.
Co ty?
No. Zjebałem. Gdzie jest ta kurwa ryba? Siedź.
To jest. Nie włączam dziobówki. Bo mnie wkurwia ta dziobówka.
Czy ja rzuciłem?
Nie trafiłeś. Stoi w miejscu.
Dobrze trafiłem.
A tu aż się, a za kółeczkiem byłem. Nie widziałem cię.
Mhm.
Zobaczył, już idzie. Jebnął. Siedzi.
Kurwa.
Hamulec.
No. Jeszcze się uczę, wiesz.
Duży?
Nie wiem, wiesz?
No dobra.
To znaj tą wędkę castingową dopiero, kurwa. A myślę, że osiem będzie miał na pewno, nie? <laughs> Ja wiesz, że hamulec zacząłem naciskać, jak go holować, nie?
Oj, tutaj go bierzesz te wędki?
Ta, ta, no muszę. Łódka się obkręca, wiesz? No, metruwa, daj Wojtek. Ze sto dziesięć ryba jest. Dawaj, szybko, szybko, ze sto dziesięć ryba jest.
O, ale jeszcze. Aj!
Yeah! O to chodziło. Cześć. Ładnie mi chciałeś wędeczkę, nie? Kurwa, z taką rybą. Patrzcie, jaki potwór jest. Patrzcie. Tak się zaczyna majóweczkę. Tak się zaczyna anaboliki, nie?
Tak się, tak się buduje legendę.
Siemasz, anabolik. Tak, tak się buduje legendę.
Pięknie.
Dobra. Odczepiamy. Bliżej, szybko zwijaj, zwijaj. Zwijaj, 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 stop. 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 Do góry powoli, powoli, powoli. Siedź. Pięknie. To ten duży, nie?
To chyba jest ten duży.
No właśnie, no wiem ci, kurwa.
Ło, masz swoją metrówę. <laughs> Hamulec! Nie wpuszczaj do silnika go! Tururu. Łamasz swojego! Metróweczkę piękną! <laughs> Zrewanżowałem ci się.
Tak jest.
Już się w rozporek wsadziłem, kurwa, setem. Do środka podbierak. Patrzcie, takiego potwora ma Wojtuś. Myślę, że sto pięć spokojnie jest, nie? Patrz, jaka ryba, pięknie.
Wiesz co, ja go wezmę na drugą stronę.
Ta, tam są, o, ale kurwa ryba. Pięknie, Wojtuś. Możemy wypuszczać, czekaj. Nie, piękna Wojtusia rybka, będzie wracać do domciu.
O, uważaj.
Mhm. O tak, niech se płynie. Ale piękny jest. Poszedł. Dziesięć. Szczupak.
Proszę bardzo. Chciał pan rybę?
Dziękuję. Tak, ale proszę pana, ja, ja tu przyjechałem po metr dziesięć szczupaki, a tu pan mi wystawia takie po sześćdziesiąt centymetrów, żebym okołuniówką ławił te ryby, no. Proszę pana, no.
Proszę pana. Y, chciał pan szczupaka, tak?
<laughs> Aż mnie mucha chciała zgwałcić.
Chciałeś pan szczupaka?
Tak, tak, to dobrze, nie.
To masz pan szczupaka.
Dobra, reklamacji nie ma, okej, zgadzam się.
A że mały, panie, to taki po drodze był.
Mały, ale wariat. Ma... Kurwa, jaki wariat, bez kitu, aż mi...
Weź go za kark, kurwa, takie.
Tam, mały wariacie, rośnij.
Tak.
Takie te przynęty mam.
<laughs> Bez kitu.
Przewodnik zapłynął, ja zdjąłem i tak powinno być, nie? Zapominam kamerę włączać czy wyłączać, widzicie? A takie konie walimy. Tak, fajnie, że jaskółkę mam. Widzicie?
No.
Konie, co?
I go back to Amsterdam.
Ciepło się zrobiło.
Ty, pierwsza godzina.
Co?
Pierwsza godzina jest.
Pierwsza?
No.
Już?
Tak.
Co ty gadasz?
Tak. Patrz, jaki wariat.
Dobra, to nie jedzie, to kurwa. Już ich nie ma.
Nie ma. Włączona czy włączona jest?
Teraz włączona.
Włączona?
Bo miga czerwony.
Miga? Dobra. Okej. Wojtek ma kolejną piękną rybę. Kurwa, oj. Piękne płynięcie, żebym kamery włączyć, jak było branie. Bo myślałem, że kamerę mam włączoną, ale jak zwykle nie ogarniam, nie? O, ze sto dziesięć jest.
Gdzie ten potwór jest? Ło! Pięknie wystawiłem, co? Potwora. Między kamieniami stał. Panie, kurwa. Patrzcie, patrzcie, co to kurwa są za ryby. Anaboliczne. No.
Aha, a zajrzałem.
Widzicie? Kolejny wariacik.
Co tam? Tu na tym, na napisał.
Widzicie?
Ty pisał?
Niczego.
No. Teraz się zaplączesz w tamtego. No dobrze idzie, dobrze idzie. Główką na świat. Ale wyjebał.
Od razu.
Wypracowana. Wypracowana.
No, chyba fajna jest.
Podbierak.
Zaraz zobaczymy. Eee. Uhuhuhu, jak poszedł.
Kurwiłeś go.
No.
Kurwiłeś.
No. Za kremówką zaje wziął mi. Dzięki za prysznic. Taka rybka. Widzicie?
Mm. Gejzer.
Gejzer. Patrzcie, jaka świnka. Chcesz pójść? Płynie. Pięknie. Ty za tobą poszedł. Ja nie wiedziałem, gdzie ty jesteś, nie? Ty, metrowa ryba. Jest podbiera. <laughs>
I to jakim kurwa fartem kurwa.
No.
Zacząłem wiesz, ściągać.
Piękny. No ja patrzę, co taka torpeda idzie, nie? Masz. No masz. Metr ryby. Kolejna masz. Cały, to jest największy podbierek Westina, Wojtek. Ale ładna ryba jest tej, kurwa.
Siedź. Metruwa będzie. Tak. Jak wyjmę oczywiście, nie?
Uważaj, to nie dam ci wzroku, bo złamiesz wędkę. Gdzieś tak w miarę możliwości, wiesz.
O kurwa, Wojtek, sto dwadzieścia ryba jest. Ja pierdolę. Patrzcie, patrzcie kurwa na to, co tu siedzi. Patrzcie. Widzicie? Jest kurwa kabanoni?
Pięć.
Dobra.
Teraz nie.
Jest, jest. Też będzie dobra ryba, Wojtek.
Dobra, ryba będzie?
Ta.
Podbieraczek?
Ta. Metruwa. Nie, jest dziewięć dych taka. Nie, dziewięć dych, wiesz. Tak go wezmę bez tego, patrzcie.
Ładnie.
No.
Ładnie.
Aj, poszedł. Nie zdążyłem nagrać, no.
Biję madam.
Pewnie.